Cześć, tutaj Gosia i witam w kolejnym odcinku, chyba 18 ja. <laughs> Dzisiaj ze mną jest, jak zwykle, Kamila i ktoś jeszcze. Przedstaw się.
Elo, elo.
Cześć!
Przedstaw się.
Jestem Wiktoria.
No ta, o której rano mówiliśmy.
O! Gosia!
Dasz grafa za grafa, nie musisz mi oddawać. Bo cię lubię, bo tylko ty mi powiedziałaś ej, it. Masz grafka. I tak. Tak, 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 tak.
Szalej, szalej,
Zobacz. Mira. Mira. Kamila wygląda tak jak ja. Mam nawet te same animki, widzisz? Świniak. I kręci się, kręci i się gdzieś tu zatrzymuje, a mi się tu zatrzymał. Tutaj mi się zatrzymał, a tu Kamili. No nie chcę iść do jej pokoju! Nie!
Klikłaś świniaka.
No wow.
Wykryto wibracje. <laughs>
Nie, a Kamila!
Daj coś, Gosi.
Kamila, Kamila mi dzisiaj dała 2 pozdra. A łącznie dostałam 3. Nie, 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 nie. <laughs> Nie chcę mieć tego okularów. Jakby co, one są czarne, a nie białe. Pamiętaj. <laughs> Chcesz podać swój nick?
Okej.
Ale mów normalnie.
Okej.
Wika.
A mojego kuzyna zawsze to rozprasza, jak ja tak gadam. Cześć, jestem Wiktoria. Go to zawsze rozprasza.
No ty w ogóle rzadko wchodzisz na MSP.
No wiem. Źle wpisałaś. Jeszcze ryly. Ryl.
Ale ja nie będę tego pisać. No ma 10.
Jej, wow.
level od jakichś pół roku.
Riko! Riko!
Nie umiem tego wbić, nie wchodzę tak często.
No patrz, ja mam jakieś 2 tygodnie 17.
Riko! Kamila poszła do kibla.
Wesołego wchodzić.
Kamila poszła do kibla, słyszałaś? Ona nie będzie cię słyszeć.
Ja jestem Riko. Kamila poszła do kibla. I ją zamknął tam.
Cześć.
Ja wyjdę, ja przyjmuję jej kanał.
Dobra, Rico!
No to, mam prawo.
Chcesz pogadać z Dyziem?
Ona sama ciastka, a mi nie da.
Chcesz pogadać z Dyziem?
O, daj go, daj go! Będę z nim gadał. Ej, ty Dyzio!
Cześć!
Co cię tak słabo słychać?
No po prostu jestem w kuchni. <laughs>
Już idzie.
I przyszłam. Razem z moją myszką tutaj przejmujemy kanał Gosi.
A ja podpiłem kanał Kamili, tego jej nie oddam.
Ojeju.
Bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk, szakalaka, bum.
Ja tak wygląda.
Rika, jeszcze raz nie zamkniesz kibla, zobaczysz.
Tam moja Gosia i Wiktoria jeszcze nie przyszły.
Ała, ała, a, a.
A Dyzia, zejdź.
Nie ma nagrywania.
Już przyszłeś. A ja chcę pokazać wszystkim mojego kocura. Tak jest, tak wygląda mój kotek. Tutaj jestem. Tu.
Ej, ty nagrywasz kamerką Gosia?
Jest.
Judziu. To ja! Wiki.
To jest Wiktoria. Jak chcecie, to ją zapraszała się, jak nie, to nie.
Wiesz ty co?
No, a jak nie chcą, to się nie zapraszam w końcu, nie?
No wiem.
I chciałam wam pokazać coś takiego, co odkryłam ostatnio, właśnie Kamila to mi odkryła. A ja bym powiedziała, że jest takie coś jak ulepszenie VIP-a. Wow, ja zaraz muszę kończyć, więc wiatr.
Jutro się widzicie w szkole, prawda?
Tak, tutaj jest ulepszy VIP, sobie przeczytajcie. A już ten odcinek kończymy, ten 18. I damy szybko na YouTube. To pa.